O tych 5 zastosowaniach folii bąbelkowej na pewno nie słyszałeś. Każdy ją ma, nikt nie używa dobrze. Włóż folię bąbelkową do lodówki. Wyłóż nią półki i szufladę na owoce i warzywa. Dzięki temu folia bąbelkowa zapobiegnie przewracaniu się produktów, co sprawi, że będą one mniej narażone na uszkodzenia i szybkie psucie. Dodatkowo łatwiej utrzymasz czystość, bo nie będziesz musiał tak często szorować wnętrza lodówki. Prosty sposób na dłuższą świeżość owoców i warzyw. Owiń rury od zlewu folią bąbelkową. W rurach zbiera się tłuszcz i brud, które wraz z zimną wodą tworzą zatory i nieprzyjemny zapach. Folia bąbelkowa działa jak izolacja. Dzięki temu tłuszcz nie osadza się w rurach, tylko swobodnie spływa. Od kiedy używam tej metody, nie mam już problemu z zapachem, nawet po wylaniu tłustych resztek. Nałóż folię bąbelkową na mopa i zapomnij o brudnej podłodze. Weź papierowy ręcznik, dopasuj do rozmiaru mopa i włóż pod folią, by wchłonął wodę i zanieczyszczenia. Przymocuj gumkami recepturkami, a potem umyj podłogę jak zawsze. Folia sprawi, że zbierzesz kurz i brud na całej powierzchni. Podłoga lśni, a kurz znika. Włóż to pod prześcieradło, a wreszcie wyśpisz się jak król. Warstwa folii bąbelkowej sprawi, że twoje łóżko będzie bardziej miękkie. Przyklej folię taśmą, żeby nie przesuwała się. Twój sen natychmiast się poprawi. Co roku oklejam okna folią bąbelkową. Okazało się, że folia ma wiele ukrytych zastosowań. Redukuje straty ciepła nawet o 50%. W sezonie letnim pomaga w utrzymaniu chłodniejszej temperatury w domu. Działa to poprzez blokowanie gorącego powietrza i zapobieganie jego przenikaniu do wnętrza.